Jakie zmiany może wprowadzić osoba narcystyczna czy toksyczna, czyli inaczej, czy narcyz może się zmienić? Myślę, że to jedno z najczęściej zadawanych mi pytań, kochani. Często wypowiadane przez Was z nadzieją, z takim rozdartym sercem albo z ogromną wiarą, że to, co trudne, może się naprawdę odmienić. I odpowiedź brzmi tak, ale. Tak może. Ale zanim ta odpowiedź stanie się ogromną nadzieją w Tobie, to ja muszę Cię zatrzymać, bo to nie jest nadzieja w różowych barwach. To nadzieja, która przypomina czasami pole minowe. Można się na nim tak naprawdę, wiecie, przewrócić i zginąć, jeśli nie rozumiesz, gdzie stoisz. I mówię to wszystko z troską o ciebie, nie po to, żeby cię w jakiś sposób zniechęcać, ale po to, by cię uchronić. Bo zmiana u osoby narcystycznej jest możliwa, ale jest niezwykle rzadka. Dlaczego? Bo wymaga czegoś, czego większość narcyzów po prostu unika za wszelką cenę. Wiesz czego? Pokory. Zmiana następuje tylko wtedy, gdy taka osoba sięgnie dna, gdy traci wszystko, co kontrolowała. Kiedy nie będzie już kogo obwiniać. Kiedy zostanie sama ze swoim bólem, pustką, której nie da się już zakryć iluzją. I nie wystarczy tylko, że ty uznasz, że on czy ona ma problem, albo że terapeuta to zauważy. On sam czy ona sama musi to uznać. Z głębi siebie, bez tłumaczeń, bez przerzucania winy, bez teatru skruchy. Prawdziwa zmiana zaczyna się tam, gdzie kończy się iluzja. To oznacza wejście w ból, w prawdę, w odpowiedzialność, a to wymaga ogromnej odwagi i pracy. Lat pracy systematycznej, na terapii, w grupach wsparcia, w ciszy własnego umysłu. Tylko że większość osób z narcystycznymi cechami nie chce tam zaglądać, bo iluzja daje im władzę i komfort i wygodę. Manipulacja przynosi im korzyści, a zbroja dumy chroni przed wszystkim, co jest niewygodne. Więc czy narcyz może się zmienić? Tak. Czy chce się zmienić? To już zupełnie inne pytanie, bo jeśli tylko obiecuje, przeprasza po awanturze, mówi, że się zmieni, ale nic nie robi, nie idzie na terapię, nie konfrontuje się z własnymi ranami, no to nie jest zmiana, to jest gra. I możesz w niej utknąć na lata, czekając na cud, który przecież do ciebie nie należy. Ty nie jesteś w stanie tego zmienić.
Jeśli to jest Twój problem, to ja zapraszam Cię na konsultacje indywidualne, które pomogą Ci się uwolnić z takich toksycznych wzorców narcyzmu w Twojej relacji, odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Podczas takich spotkań, moi drodzy, omawiamy klasyczne symptomy narcystycznej manipulacji, ale także inne aspekty trudnych relacji, które mogą Ciebie dotyczyć, takie jak na przykład przemoc emocjonalna, jak rozpoznać subtelne formy kontroli, sposoby na odbudowywanie poczucia własnej wartości po takich toksycznych, narcystycznych związkach. Jak skutecznie odciąć się od toksycznej relacji i unikać powrotów. Będziemy pracować również nad zerwaniem z uzależnieniem emocjonalnym i współuzależnieniem, zarządzaniem Twoim gniewem, stresem, lękiem po relacji z narcyzem. Jak również nad tym, jak odzyskać zaufanie do innych po zdradzie i manipulacji. Jakie kroki poczynić do stabilizacji finansowej po takim uzależnieniu od partnera. I to spotkanie to Twój czas na rozmowę, w której skupimy się na Twojej sytuacji i znajdziemy konkretne rozwiązania, które pomogą Tobie wyjść z toksycznego kręgu. Jeśli czujesz, że potrzebujesz pomocy w zrozumieniu i przepracowaniu tych trudnych relacji, napisz do mnie na prywatny albo napisz do mnie maila. Do zobaczenia.